No i co było dalej? Potem po znajomości wskoczyłem do firmy, która właśnie miała Scanie czwóreczki. Oczywiście legendarna jazda pod Tesco, płatność z kilometra czterdzieści groszy, podstawa pięćset złotych. Znaczy oni to nazywali podstawą, ja się śmiałem, mówię, że to pięć stówek to jest raczej dodatek za podpinanie naczep, a nie kurde podstawa, nie? Podstawa to może być najniższa krajowa, a nie kurde pięćset, pięćset złotych. No cóż, tam robota była intensywna. Ja akurat byłem na etapie wykończenia domu, także potrzebowałem jak najwięcej kasy. Dlatego zależało mi właśnie, żeby tam się dostać do tej firmy, bo wiedziałem, że tam kierowcy zarabiają znacznie więcej niż kierowcy na międzynarodówce. Oczywiście no coś za coś. Jak już przed chwilą powiedziałem, czterdzieści groszy z kilometra. To nie była to jakaś szałowa stawka, no ale było to znacznie lepiej niż tam jeszcze parę lat wcześniej, gdzie miałem gołe trzydzieści trzy grosze z kilometra u poprzednich dziadów. Ja na przykład na tych Magnumkach właśnie. Także no czterdzieści groszy z kilometra, pięćset złotych dodatku. No i co? W pierwszym miesiącu byłem zawiedziony, bo zarobiłem, no nie pamiętam już dokładnej kwoty, mam to gdzieś zapisane, ale no zarobiłem ponad, czy nie ponad, tylko poniżej sześciu tysięcy złotych, co no po prostu dla mnie to było, był taki zawód, bo ja słyszałem, że tam kierowcy zarabiają znacznie więcej, no ale to był mój pierwszy miesiąc pracy, także oni dopiero mnie testowali, nie dostawałem zbyt wielu dobrych tras. Za to w drugim miesiącu pracy tam no, pobiłem swój rekord życiowy, znaczy pobiłem, ustanowiłem swój rekord życiowy, który do dnia dzisiejszego nie został pobity ani pod względem kilometrów, ani pod względem wypłaty za miesiąc pracy. O, to nie będę wam tu ściemiał, no to, to były auta na tarczki. Jeździłeś ile chciałeś, miałeś ochotę jeździć cały tydzień, jeździłeś cały tydzień. Oni ci zapewniali robotę. Jeśli kierowca miał ochotę, to jeździł również w weekendy. No, udało mi się wykręcić niecałe dziewiętnaście tysięcy kilometrów. To nie był jakiś tam rekord firmy, bo zdarzało się ponad dwadzieścia tysięcy. No mi się udało wykręcić niecałe dziewiętnaście. No byłoby znacznie lepiej, ale jako najświeższy, a zarazem najmłodszy kierowca w firmie nie dostawałem aż tylu dobrych tras, co starsi kierowcy. A robiąc dużo kominów, no też nie mogłeś nabić jakiejś wyjątkowo dużej liczby kilometrów, powyżej dwudziestu tysięcy. No te osiemnaście dziewięćset, coś koło tego. Zarobiłem wtedy osiem tysięcy kilkadziesiąt złotych. No i to <laughs> ile to lat temu było? Z tego co pamiętam, to w tamtym czasie kierowcy na międzynarodówce zarabiali poniżej sześciu tysięcy, no bo ta szóstka z przodu to była taka parkingowa legenda. Już nie pamiętam, który to był rok, ale no na kraju zarobiłem ósemkę. Także no to już była ta kasa, po którą ja tam przyszedłem. Ja traktowałem tą pracę po prostu jako takie odpokutowanie mojego nieróbstwa, bo ja w poprzednich latach tak trochę pojeździłem w jednej firmie, tak parę miesięcy, stwierdziłem, że to jest jednak jakaś lipa. Dałem sobie spokój, potem miałem znowu trochę wolnego, potem znowu sobie znalazłem jakąś firmę, no i tak sobie po prostu trochę jeździłem, trochę odpoczywałem. Ja stwierdziłem, że kurde, po tych kilku latach takiego podchodzenia niepoważnego do pracy, teraz muszę nadrobić tamten stracony czas, znaczy stracony, no, niespożytkowany na pracę zarobkową. No i poszedłem właśnie do tej firmy, gdzie się jeździło dużo. Stwierdziłem, że no, po dwóch latach odpokutowałem swoje nieróbstwo, bo wytrzymałem tam no, około dwóch lat. To chyba może mi miesiąca czy dwóch miesięcy zabrakło, żeby były pełne dwa lata. Ogólnie rozstanie z tą firmą to jest też temat na osobny film. Po prostu no, coś we mnie pękło. Byłem innym człowiekiem, byłem wtedy chyba najgrubszy w swojej historii. Tak mi się wydaje, że wtedy byłem najgrubszy, no bo nie zjeżdżałem do domu zbyt często. Jadłem właśnie te śmieciowe jedzenie ze słoików typu pulpety czy inne świństwa. No wtedy jeszcze piłem piwo, no naprawdę tak. Mm, pamiętam, że chyba z tego filmu, co tam nagrałem, się siedząc w osobówce, że tam jakiś niedobór kierowców, tak dalej. No wtedy byłem właśnie taki trochę bardziej podlany niż zwykle. No teraz wtedy się nie ważyłem, ale no aktualnie ważę sto pięć sto sześć kilo. Przy czym no jest w tym też trochę więcej masy mięśniowej niż było wtedy. Bo wtedy to byłem głównie, głównie tłuszcz <laughs> niż mięśnie. No teraz ćwiczę od paru lat, więc jednak tej masy mięśniowej przybyło znacznie. Oczywiście Team Natural, żadnych tam sterydów. Nigdy nie brałem i nie planuję, chociaż myślałem wejść na pierwszy cykl, ale jednak, jednak nie. Ponieważ to by tylko przyspieszyło pewne choroby, a mało prawdopodobne, żebym był całkowicie zdrowy, ale mniejsza z tym.
No i co, rozstaliśmy się. No był trochę zgrzyt między nami, ale no, wygarnąłem właśnie, co mi tam na wątrobie leżało. Rozstaliśmy się. Uuu, tu mam taką karteczkę, na której sobie zapisałem <laughs> właśnie, jakie były kolejne firmy, żeby znowu czegoś nie pominąć, tak jak w przypadku D P D. No i miałem iść do firmy z okolic Gliwic na kontenery, bo w Gliwicach też jest właśnie taki mały port kontenerowy. Kumpel właśnie tam jeździł. Zresztą ja znałem tych kierowców z tej firmy, bo oni też, część kierowców właśnie jeździła pod Tesco, także my się tam znaliśmy, robiąc tą samą robotę. I no musiałem czekać, aż się właśnie jakieś auto zwolni. I w międzyczasie mój kumpel, pozdro Dariusz, pojebańcu, okazało się właśnie, że mój kumpel jeździ solówką na Włochy w podwójnej obsadzie, bo tam no, było dużo punktów rozładunku i mi powiedział, że w sumie jak nie mam roboty, to mi może załatwić. Ja się w sumie zgodziłem, no bo tutaj czekałem, aż się coś zwolni na te kontenery. No i wzięli mnie właśnie na tą solówkę, na te Włochy, bo ja byłem ciekawy właśnie, jak tam się po Włoszech jeździ. Ja nie traktowałem tej pracy jakoś poważnie, że to na dłużej tam zostanę, no bo nie po to robiłem E, żeby jeździć solówką. No tak, z ciekawości po prostu poszedłem tam, żeby zobaczyć, jak się jeździ po Włoszech. No i cóż mogę powiedzieć, Włochy piękny kraj. Podejście ludzi, no wyjebane na wszystko, najważniejsza siesta, kierunkowskazów się nie używa, nawet policja często nie używa. Jak chcesz się włączyć na rondo, to kociokwiku dostajesz, bo żaden kretyn nie wrzuci kierunkowskazu, kierunkowskazu przed zjazdem, a ty czekasz jak idiota. No ogólnie, ale ogólnie kraj mi się bardzo spodobał, nawet na tyle, że zacząłem myśleć, kurde, może by się tu przeprowadzić, zarabiać w euro. Fajny klimat. Jeździłem akurat w okresie zimowym, także najczęściej wystarczyło w polarze samym wychodzić. Zdarzyło się też, że zaatakowała zima. Znaczy dla nich to był normalnie paraliż, bo spadł śnieg. Swoją drogą muszę przyznać, że faktycznie dosyć niecodzienny widok. Tutaj masz jakieś osiedle domków jednorodzinnych, palmy rosną, a tu kurde <laughs> pełno śniegu, biało na drodze, palmy przykryte śniegiem. No fajny widok. Także Włochy mi się spodobały, robota no nie za bardzo, bo woziliśmy okna P C V, czy tam prawidłowo się powinno mówić P V C. No, robota w sumie nie była najgorsza, tylko Było pełno okien na tej solóweczce, było też sporo miejsc rozładunku. Nie powiem teraz tyle, bo nie chcę okłamać, ale przykładowo na przykład dziewięć jedenaście miejsc rozładunku. Dziwne miejsca rozładunku, typu umówiliśmy się z jakimś Włochem pod wiaduktem, pod jakąś autostradą, czy inną przelotówką. Gość podjechał busem, my tam stanęli pod tym wiaduktem na jakimś poboczu ziemnym. Gość podjechał busem, my mu wyciągnęli jeden, dwa, czy tam ile okien, on se to wrzucił. Na parkingach przy autostradzie też się nieraz stawało. No, ogólnie niektórzy to byli kombinatorzy. Przykładowo okna wzięła, <laughs> a żeby płacić to już nie chciał, no trzeba było się kurde upominać, bo nie wszystko było przelewami robione. Niektórzy dawali napiwki w euro, a niektórzy kombinowali, żeby cię oszukać. No, bywały miejsca, że nawet tą solówką trzeba było się starać, żeby tam wjechać. Zresztą kto jeździł po Włoszech, ten wie, że tam no, bywa ciężko. Raz był jakiś objazd zamkniętej drogi. Oczywiście nic nie oznaczone. I stanęliśmy nie wiadomo jak przejechać. Jechał Włoch taką małą cysterną solówką. No to pojechaliśmy za nim, gość też nie wiedział co zrobić. Kurde, gdzieś dojechał do jakiejś dziwnej drogi, gdzie nie dało się już przejechać, musiał zawracać. No także jak sam Włoch <laughs> nie wiedział gdzie jechać, to co dopiero my. No ale to jest właśnie typowo włoskie podejście. Drogę ci zamkną, ale wcześniej żadnej informacji, żadnego wytyczonego objazdu. No ja byłem w szoku, nie? Jeszcze to było na jakichś, kurde, zadupiach. Później przejechaliśmy przez jakieś miasteczko, że naprawdę było się ciężko z osobówkami minąć. O kurde, no. Są ciekawe wspomnienia. Pojeździłem tam parę tygodni, nie wiem, chyba sześć. No, było dwóch właścicieli tej firmy, ale oni też dziwne podejście mieli do tego, no. Wiadomo, że bo to była solówka z zabudową firanką. No to jak odsuwasz firankę, no to ciągniesz za te paski, które są od zapinania plandeki. Wystąpiło zmęczenie materiału, no i po prostu się jeden pasek urwał, jak za niego pociągnąłem. Oni do mnie pretensje o to mieli, że ja im, kurde, firankę zepsułem, no. A, ludzie po prostu niepoważni, nie? No ja to się śmieję z takich ludzi. Ale no, no rozstaliśmy się tam po sześciu tygodniach. Chyba sześć tygodni, bo to też pieniądze nie były duże. Nie pamiętam już ile wtedy zarabiałem. No chyba tam była stała pensja, ale no jak na międzynarodówkę, no to nie były godne pieniądze. Tym bardziej, że warunki, no trzeba było te pięć dni w tej kabince spędzić, a no to był dramat, po prostu to był dramat. Nie, nie chcę, wolałbym o tym zapomnieć, nie? Znaczy Włochy ładny kraj, ale <laughs> o tej solówce naprawdę chciałem to wyrzucić z pamięci. Za ciasno dla jednego, a co dopiero dla dwóch. Także po paru tygodniach zrezygnowałem z tego.